No cześć, na razie jest taka mała dziura, ale ma być duża dziura. To jest stary po niemiecki, no zaniedbany staw. I tu jest taki projekt, właściciel chce to wszystko odtworzyć, żeby tu była tafla wody, jakieś ryby, rekreacja. Tylko co no, trzeba teren najpierw tutaj częściowo osuszyć, żeby tu sprzęt mógł wjechać. No i wydobyć to wszystko, ten muł, ziemię, piach, bo tutaj różne są materiały. No woda jest wysoka, musimy to pompować i zrzucić to, bo to nie ma jak wjechać. To wszystko będzie usunięte, oczyszczone, teren będzie oczyszczony. Na razie leży to wszystko z boku, tak jak zrzucane było przez dziesięciolecia. No bo fajny jest, naprawdę fajny to jest teren na uboczu. A przydałby się taki staw komuś. Chodzą pompy, wypompowywują to wszystko, tą wodę. I mam nadzieję, że za 2-3 dni tu damy radę wjechać jakoś. O. I tak. No generalnie to trzeba użyć tu ciężkiego sprzętu, gąsienicowy jakiejś, bo na kołówkach to musiałoby być naprawdę sucho, żeby tu kołówki wjechały. No zobaczymy. Spróbujemy jakimiś tam na razie kołówkami, ale jak to nie pójdzie, to chyba będzie gąsienica i tak mam wrażenie, że trzeba będzie na gąsienicy tu koparkę wstawić. O, zobaczcie, tutaj już jest częściowo zrobiona taka odkrywka. Jaka piękna woda zakwitła już. Już ryby mógłby wpuszczać. Naprawdę. I ona się, ta woda już klaruje ładnie. Kurczę, ale fajnie. No to było na jesieni ruszone. I już jest, no, oczko. I to takie ładne. No ale to trzeba wydobyć wszystko i dopiero na przyszły rok, jak to się uda wyrwać, to będzie piękny staw. No na pewno tutaj te 100 lat temu Tu był jakiś staw ładny. Ja tutaj w tych wykopach, tu w tym miejscu widziałem pale pobite dość głęboko. Tu był jakiś chyba taras, pomost, coś w tym stylu, bo pale są pobite. Przypuszczam, że te pale to mają paręset lat. Być może to jeszcze Chrobry <laughs> budował, bo wszystko jest możliwe. Bolesław. O, takie pozostałości są tutaj w ziemi. O, takie rude. O, to jest ruda. Żelazo takie. Jest trochę tego, tej rudy. Tu w ogóle tereny są znane z tego materiału. Są takie miejsca, gdzie w ogóle jest bardzo dużo tej rudy. Tu fundamenty ludzie sobie z tego budowali. No. O, ruda żelaza. Nie trzeba ze Szwecji sprowadzać, wystarczy się rozejrzeć w Polsce. W Polsce jest wszystko. Ale fajnie. O. No, przestawiłem w drugie miejsce pompę. I tu z drugiej dziury pompuję wodę. No jeszcze to kilka godzin zajmie, zanim to się osuszy. No ale ładna pogoda, to można sobie tu połazić. No, a tu jeszcze widać na skarpie, na grobli mnich stary. Konstrukcja mnicha. No, a po to poprzewalane. No. Resztki tylko zostały. No. O, tu widać ładnie wodę. Już by karasie pływały. Dobra. Jak się wybuduje ten staw, to pokażę, jak będzie wyglądał w pełnej okazałości. Na razie, cześć.